Ostatnio dostałem od Kawika informację, że będę miał okazję, aby zagrać na nowym serwerze dla twórców, jakim jest fun S M P. Jest to serwer, na którym po zabójstwie gracza otrzymujemy jego główkę, a ten otrzymuje bana aż do czasu ponownego postawienia jej. Oprócz tego jest na nim customowy generator świata, a więc zapewniam, że będzie się działo.
Dobra. Trzy, dwa, jeden, no i fajnie sobie oficjalnie otwarty. Kurde, nie umiem sprintować.
Bawcie się.
Start przeszedł całkiem spokojnie, bez żadnych ofiar, dlatego od razu zrobiliśmy podstawowe itemy i wyruszyliśmy do cave'ów w celu jak najszybszego wystakowania się. Jednak nie śpieszyliśmy się zbytnio, ponieważ dla uświadomienia was End zostanie otwarty dopiero po kilku dniach, więc zbytni tryhard nie ma kompletnie sensu. Zrobiłem żelazne itemy i wszystko szło ogólnie okej, tyle że...
Nie, dobra. Jestem zarąbisty, jakby ktoś pytał.
No.
Ta, wywaliłem się, ale będą w tym filmie jeszcze sytuacje, w których będziecie mogli się ze mnie bardziej pośmiać. Dlatego na razie zebrałem itemy i kontynuowałem zdobywanie surowców. Potem spotkałem się z moim sojusznikiem Kebabem. A, i jeszcze jedno. Pamiętacie, jak mówiłem o tym, że będą więcej sytuacji, kiedy się ze mnie pośmiejecie? Nie no, na pewno pamiętacie, bo powiedziałem to kilka sekund temu. Ale tutaj wydarzyła się kolejna.
Ale nie, tam jest pełno kebabów.
Błagam.
No ale ja tamtego...
Błagam, jeśli nie zrobię.
Aha.
I jeszcze kolejna. Aż w końcu...
O kurde.
Zrobiłem ladder clutcha.
Korzystając z tego, że byłem już w cave'ie, postanowiłem zebrać diamenty na diaksowego seta.
Chodziłem z cave'a, nie? I podczas wychodzenia z cave'a yy, zobaczyłem diamenty sobie leżące. O, proszę, jest achievemencik.
Ile diamentów tu jest? W sensie, no, w wodzie.
Ja mam czterdzieści, ja mam
Dwie rudy.
Ej, co jest? Kolejne diamenty!
czterdzieści jeden.
I kolejne!
O!
Gdzie diamentów nie ma?
A później, przeszukując mineshafta, znalazłem to.
Nigdzie nie ma diamentów. Normalnie.
Ej, ale nie gadaj.
Może, może teraz po takiej wypowiedzi będą te. Ej! Nocza! Nocza mam!
A kiedy wykraftowałem diamentowego seta i już miałem zabierać się z kopalni, znalazłem Ancient City i nie byłbym sobą, gdybym nie spróbował go przelutować.
Wiaderko wody wyszedłem. Trzy H P mi zabrało tylko. Ja pierdzie, ale już miałem.
Logam. Wardena zrespiłem.
Ja
Uznałem wtedy, że bezpieczniej będzie zlogać i wrócić za jakiś czas, szczególnie ze względu na to, że posiadałem w swoim ekwipunku koksa.
Okej. Daliśmy chyba Wardenowi wystarczająco czasu. Jeżeli się do tej pory nie zdespawnił, to nie wiem, co jest nie tak. Zdespawnił się chyba, ale mam esse. Zdespawnił się. Let's go.
Po przygodzie z Wardenem wydostałem się na powierzchnię. Później spokojnie grając sobie na serwerze, dałem wam kolejną okazję do pośmiania się ze mnie. A tak serio, to znowu się wywaliłem. Ale również znowu odzyskałem moje itemy. Następnego dnia spotkałem się z moim sojusznikiem Piorsem, który pokazał mi swoją bazę i centrum villagerów, gdzie przez najbliższe godziny farmiłem itemy. Przez weekend wyjechałem na dwa dni, których datę widzieliście przed chwilą na ekranie, przez co musiałem przerwać sobie grindowanie itemów. Jednak gdy tylko powróciłem, mogłem kontynuować ulepszanie się. Pewnie co bardziej spostrzegawczy z was zauważyli po lewej stronie mojego ekranu efekt Hero of the Village, ponieważ postanowiłem, że idzie to zdecydowanie za wolno i muszę obniżyć ceny u wieśniaków. Pierwszą rzeczą, jaką chciałem zrobić, było zarażenie i ponowne uleczenie osadników, by dawali mi niższe ceny. Tak więc zrobiłem potki i refile, a następnie poszedłem po zombiaka. Zobaczcie, jak to się skończyło. Co, i on mi zabił tego villagera? Ja nie mogę. Tak, no i przez to, że poziom serwera był ustawiony na łatwy, to villager został zabity zamiast zarażony. Po tym niefortunnym wypadku postanowiłem dla odmiany udać się do Netheru, aby wykopać nieco debrisu. I zgadnijcie, ile wykopałem. Okrągłe zero. Przyszedł więc czas na drugi sposób obniżenia cen, czyli robienie rajdu. Tak więc wyruszyłem do lasu, aby znaleźć outposta w celu zdobycia efektu Bad Omen. Jednak zamiast tego znalazłem to.
Ej, mam widzowie ten dzbanek nowy, ten ceramiczny taki. Tutaj chyba też gdzieś... Mam trim! Trim mam! Let's go!
Szczęście mi dopisywało, ponieważ po chwili znalazłem również patrol pillagerów, z którego pozyskałem Bad Omen. Teraz miałem już wszystko, aby odpalić rajda.
A tu jest. Bo moc.
A może poczekaj, weźmy go do łódki, nie zabijajmy, żeby później sobie zrobić kolejny level. Dobra, za późno. Czekaj, teraz jest level trzeci, to już ra- re- Ravagery chyba będą.
No, ja nie możemy iść szybko spać, bo my wszystko jest. Dobra. Jest Ravager.
A, Ravager, dobra.
A, jeszcze. O, jest y, ten typ wodą, go trzeba dać. Dobra, mam.
Dobra, zabijamy go.
Aha.
Level. Nie ma.
O. No bo to krótkie jest rajd, no.
Po wykonaniu rajda villagerowie dali nam ogromne zniżki, więc teraz robienie enchantów to była czysta przyjemność.
Dobra, tak się prezentujemy, widzowie.